Czy Watykan zdradził papieża? Śmierć Franciszka i cień głębokiego Kościoła. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty miał być rokiem refleksji nad dziedzictwem papieża Franciszka. Zamiast tego, świat pogrążył się w teorii zdrady na najwyższym szczeblu. Czy to możliwe, że człowiek, który próbował zreformować jeden z najstarszych bastionów władzy na świecie, sam padł ofiarą tych, których chciał oczyścić? Wszystko zaczęło się znacznie wcześniej, od niedoszłego zamachu podczas podróży do Iraku, przez intrygi wokół finansów Watykanu, aż po zaskakującą śmierć Franciszka, która, choć oficjalnie naturalna, dziś wzbudza coraz więcej pytań. Jeden z byłych agentów włoskich służb specjalnych ujawnia, że głęboka instytucja w Watykanie miała sprzedać papieża jak pionka na szachownicy geopolitycznych wpływów. Co gorsza, podejrzenia wskazują na jego najbliższe otoczenie, ludzi, którzy jeszcze niedawno całowali jego pierścień. Czy naprawdę wydano cichy rozkaz, czy Franciszek został zamordowany przez ludzi, którzy bali się jego reform? Czy Watykan stał się ofiarą własnej ciemności? Był dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, gdy papież Franciszek wyruszył z historyczną wizytą do Iraku. Najpierw sygnały wywiadu ostrzegały przed zamachem samobójczym, a potem ujawniono, że przy papamobile zmierzał rozpędzony samochód pułapka. Uratował się dzięki błyskawicznej reakcji służby bezpieczeństwa i światu wydawało się, że wszystko wróciło do normy. Jednak niedawna śmierć papieża, początkowo uznana za następstwo naturalnych przyczyn, odkryła coś znacznie mroczniejszego. Otóż były operacyjny włoskiej służby I M twierdzi, że w Watykanie funkcjonuje struktura tak zwanej głębokiej instytucji, sieć wpływów, która wystawiła na sprzedaż samego papieża.
Według jego relacji to właśnie osoby z najbliższego otoczenia Franciszka miały wydać rozstrzelny rozkaz. A sam lawirujący Franciszek kiedyś żartobliwie pytał, czy chcecie, żebym powiedział to wprost? Ludzie myją ręce, a w Watykanie grasuje tylu Judaszów. Ziarno podejrzeń zasiał arcybiskup Carlo Maria Vigano, mówiąc o istnieniu w hierarchii Kościoła tajemniczej siatki, Tawa. Głębokiego Kościoła. To pojęcie, inspirowane teoriami o głębokim państwie, sugeruje, że w murach Watykanu działa mroczna frakcja, dążąca do zachowania władzy i ukrywania wszelkich nieprawości. Papież jako ofiara reform. Pierwsza wersja tej historii przedstawia Franciszka jako reformatora, który odkrył machinacje sięgające szczytów Watykanu, szczególnie w niejawnej polityce finansowej. Jako pierwszy podjął odważne kroki, powołał kardynała Georga Pella do nadzoru nad finansami, wstrząsnął funduszem pielgrzymów, zainicjował śledztwo przeciwko kardynałowi Angelo Becciu, oskarżonemu o sprzeniewierzenie milionów. Te reformy wywołały falę sprzeciwu w gronach dotychczas uprzywilejowanych, a z czasem, według spiskowców, przerodziły się w plan likwidacji papieża, który za dużo wiedział. Pojawiały się nawet social mediowe teorie, że w trakcie hospitalizacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wpływowe grupy stłumiły informacje, by przeprowadzić ostateczne uderzenie. Głośne były fatalistyczne wrzutki influencera Simon Basila czy użytkownika Otawo na TikToku, którzy twierdzili, że Watykan tuszuje śmierć Franciszka. Nawet Vigano w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku sugerował, że sprzeczne komunikaty o stanie zdrowia papieża to element celowego fałszu. Papież jako marionetka głębokiego Kościoła, alternatywna narracja odwraca rolę. Franciszek jest rzekomo origami globalistycznych wpływów, papież marionetka, sta.
Gallen Mafia, grupy liberalnych kardynałów, którzy od lat spotykali się w Sankt Gallen, by planować wybór progresywnego papieża. Według tej teorii Watykan miał zostać przejęty przez masonerię i wielkie organizacje jak World Economic Forum, aby promować agendę laicką i antykatolicką. Arcybiskup Vigano wskazywał nawet na Wielki Reset jako dowód, że Franciszek współpracuje z Klausem Schwabem. W mediach społecznościowych pojawiały się sensacyjne wpisy: papież handluje tajnymi księgami Watykanu z globalistami, na watykańskim stadionie odbyły się rytuały mrocznego kultu, choć żadna poważna redakcja czy fact-checker tego nie potwierdzały. Historyczne echa, zamach na Jana Pawła Pierwszego, ten motyw spisków nie jest nowy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku papież Jan Paweł Pierwszy zmarł nagle po trzydziestu trzech dniach pontyfikatu. David Yallop w książce In God's Name twierdził, że padł ofiarą morderstwa z powodu zamiaru ujawnienia korupcji w finansach Kościoła. Choć późniejsze badania, jak te Johna Cornwella, wskazały raczej na nieudolność instytucjonalną niż zdarzenie kryminalne, narracja o zabójstwie papieża wróciła w odniesieniu do Franciszka. Zderzenie z QAnon i koniec mitu. Współcześnie te katolickie teorie zbiegły się z antyrządowymi narracjami QAnon. W dwa tysiące dwudziestym roku Vigano pisał list do prezydenta Donalda Trumpa o walce z głębokim państwem Watykanu. Zwolennicy QAnon powielali tezy o skrytobójczych planach i pedofilskich kabalach. Reuters i inne agencje dementowały te rewelacje, przypominając o codziennych, relacjonowanych publicznie wystąpieniach papieża. Siła tradycjonalistycznych mediów, media tradycjonalistyczne, Church Militant, LifeSite News, podchwyciły teorię o sta.
Galen Mafia i Głębokim Kościele. Publikowały teksty o heretyckim charakterze Franciszka, a nawet o antypopapie, który nielegalnie usurpuje tron. Połączone z internetowymi influencerami, na przykład Taylor Marshall, autor Infiltration, tworzyły równoległy ekosystem dezinformacji. Rzeczywistość, reforma zamiast spisku, tymczasem papież Franciszek działał w zgodzie z nauczaniem społecznym Kościoła, troska o ubogich, ochrona środowiska, Laudato Si, przyjmowanie osób rozwiedzionych, dialog z L G B T Q plus. Reformował Bank Watykański, doprowadził do procesu kardynała Becciu i wprowadził procedury raportowania nadużyć, motu proprio Vos estis lux mundi. Nie ma żadnych dowodów na makiaweliczny plan zabójstwa, żaden duży serwis informacyjny, Watykańska Służba Informacyjna ani uznane agencje nie wspominają o logice ostatniego odkrycia. Franciszek zmarł dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a kolejne dni wypełniły się ceremoniami pogrzebowymi i dyskusjami o jego dziedzictwie reform. Dziedzictwo walki z dymem szatana w najgłębszym wymiarze papież nazywał klerykalizm, duchowną pychę, dymem szatana, wewnątrz Kościoła. Każdego Bożego Narodzenia krytykował biurokratyczną sztywność i odchodził od tradycyjnego myślenia, by zbliżyć Kościół do ludzi. Jego konfrontacja z przeszłymi skandalami, otwarcie archiwów o Piusie dwunastym, wdrożenie reform finansowych, stanowcze kroki wobec abuzów, pokazują strategię stopniowej, ale konsekwentnej przebudowy Watykanu. Co dalej, spiskowe teorie o głębokim Kościele to raczej projekcje lęków przed zmianą niż opis rzeczywistych machinacji. Prawdziwa walka, jaką prowadził Franciszek, to starcie z wewnętrzną opieszałością, tradycjonalistycznym konserwatyzmem i korupcją finansową.
Jego pontyfikat był procesem, a nie jednorazowym dramatem, i to on pozostaje najważniejszym wnioskiem tej historii. Choć cienie tajnej sieci w Watykanie będą krążyć po internecie, dziedzictwo papieża reformatora opiera się na faktach, transparentności, dialogu i trosce o człowieka. To właśnie one w przyszłości mogą ocalić Kościół przed prawdziwymi zagrożeniami, nie zaś wymyślonymi przez internetowe legendy.